Siemanko, w tym wideo pokażę Ci, jak w jednej z aplikacji bankowych zyskać darmowe pięćdziesiąt złotych. To jest aplikacja akurat Twisto, jest to aplikacja banku I N G lub uwaga, sto pięćdziesiąt złotych, jeśli zaprosicie swojego partnera bądź partnerkę. Także lecimy!
Dobra, jesteśmy już na ekranie komputera i teraz zaczniemy od tego, czym w ogóle jest Twisto. Więc Twisto jest to firma pośrednicząca w płatnościach, oferuje swoim klientom możliwość zakupów na zasadzie kup teraz, zapłać później, czyli nic innego jak po prostu karta kredytowa, którą dostajecie. Podczas płatności wybieramy metodę płatności Twisto, sklep przygotuje zamówienie, na które płaci Twisto. Następnie w ciągu dwudziestu jeden dni należy opłacić zamówienie. Daje nam to możliwość odroczenia zapłaty za zakupione produkty, a także czas na sprawdzenie naszego zamówienia. I tak, moi drodzy, jeszcze z ciekawostek, Twisto jest startupem banku I N G, także ma naprawdę duży potencjał, jeśli chodzi o rynek. No i krok po kroku instrukcja, jak założyć Twisto. Po pierwsze wchodzimy na stronę, tutaj mam, którą mamy podaną, twisto kropka p l z rejestracją i promokodem, który od razu macie wpisany w ten link. Także wchodzimy na tą stronę, klikamy tutaj w ten link i wyskoczy nam właśnie takie okno rejestracji. Jaki jest Twój adres e-mail? Więc tu, moi drodzy, wpisujemy nasz adres e-mail, po czym klikamy kontynuuj. Następnie wyskoczy nam właśnie w podobnym okienku, wyskoczy nam wpisz swoje hasło, wpisujemy hasło, klikamy kontynuuj i wyskoczy nam już takie pole rejestracja. Kolejny krok, wypełnienie wniosku zajmuje średnio dwie minuty. No i tutaj podajemy wszelkie albo takie podstawowe informacje o tym, jaki jest nasz dochód średni. Oczywiście tutaj nie musimy podawać aż tak bardzo dokładnego dochodu, czy mamy jakieś kredyty, czy jakie są nasze koszty miesięczne i jaki chcemy po prostu limit na karcie. No i tam podajemy dodatkowe informacje i szczegóły karty, więc później też zamawiamy kartę. Więc aby w ogóle przejść do tych podstawowych informacji, do uzupełnienia tego wszystkiego, to klikamy sobie tutaj kontynuuj. I tutaj zaznaczamy właśnie zgody marketingowe. Uwaga, możemy tutaj zaznaczyć wszystko oprócz jednej. Jak klikacie kontynuuj bez zaznaczenia, to Wam pokażę właśnie, których nie trzeba zaznaczać. Więc sobie zaznaczamy wszystkie i odklikamy sobie właśnie tą ostatnią. No bo po co zgadzać się na jakieś dodatkowe rzeczy w celach marketingowych, żeby ktoś do nas dzwonił czy wysłał zbędne e-maile. No i klikamy sobie tutaj kontynuuj. I właśnie tutaj teraz mamy ten cały formularz, o którym Wam mówiłem, czyli podajemy wszystkie dane po kolei, poczynając od imienia i nazwiska. Ale moi drodzy, ja akurat zrobiłem to teraz na koncie testowym, więc no tutaj zrobimy Adam, Jonas jakiś, wymyślimy coś takiego. Klikamy sobie właśnie tutaj kraj, więc klikamy sobie Polska, ulica i numer zamieszkania, nie wiem, wpiszemy Hongkong, Hongkong sto dwadzieścia trzy, miasto <laughs> Bolesławice. Wpiszemy jakiś tam i kod pocztowy wymyślimy sześćdziesiąt siedem osiemset dziewięćdziesiąt. Dobra, niech będzie. I klikamy sobie kontynuuj. PESEL sobie jakiś wymyślimy. Numer dowodu też gdzieś tam będzie, jakiś tam wymyślony. No i tutaj, moi drodzy, widzę, że moje pole manewru pokazania Wam tych danych testowych się nie sprawdzi, ponieważ musiałem wpisać PESEL, swój prawdziwy numer dowodu osobistego i oczywiście tutaj data ważności dowodu osobistego poniżej. No ale ja już zrobiłem konto, więc moje konto istnieje, mojej żony również, więc niestety Wam tego akurat w tej chwili nie pokażę. Ale tam dalej, moi drodzy, podajemy tylko tam takie informacje jak średni dochód netto, koszty po prostu jakie ponosicie miesięcznie i jakieś tam koszty kredytowe, które ewentualnie macie. Tam, także tam jest niewiele danych już więcej do podania. Jak wszystko zrobicie, klikacie tutaj kontynuuj i zamawiacie sobie kartę właśnie Twisto, bo to właśnie dzięki niej będziecie mogli sobie przeprowadzać transakcje. I uwaga, pierwsza transakcja, którą zrobicie, powinniście zrobić kartą, wkładając ją do terminala i używając PIN-u, ponieważ prawdopodobnie odrzuci Wam płatność zbliżeniową. Przynajmniej ja tak miałem i w moim przypadku tak było, że odrzuciło mi pierwszą płatność zbliżeniową i musiałem kartę wsadzić do terminalu. Wtedy użyłem PIN-u i ta płatność przeszła. Następna płatność już przeszła bez problemu zbliżeniowo. Także jest tylko wymóg w tym, żeby akurat pierwszą płatność zrobić za pomocą terminala, czyli musimy włożyć naszą kartę do terminalu i wpisać akurat nasz PIN. Teraz, moi drodzy, przejdziemy do ekranu na moim smartfonie, żeby właśnie Wam pokazać aplikację Twisto, ponieważ jest dużo łatwiejsza w obsłudze niż strona i jest dużo bardziej intuicyjna. Tak więc przechodzimy do aplikacji Twisto. Mamy tutaj przegląd, czyli wszystkie nasze rachunki, wszystkie te płatności, które zrobiliśmy. I wchodzimy na jedną z nich i mamy tutaj płatność kartą Twisto. No i oczywiście ona akurat czeka na zaksięgowanie. Tutaj macie drugą, która jest już opłacona. Przechodzimy teraz do zakładki Benefity. I tutaj macie punkty Twisto, czyli sumę waszych punktów za zaproszenie. Jak wejdziemy w historię punktów, to mamy rozpisaną, na co wydaliśmy te punkty. Ok, cofamy ekran do tyłu i mamy zakładkę Zaproś znajomych. Także klikamy tutaj i mamy tutaj właśnie Twój kod własny do zapraszania innych ludzi, dzięki czemu oboje dostaniecie pięćdziesiąt złotych, jeśli ktoś wykorzysta Twój kod. Tutaj, moi drodzy, mamy jeszcze płatności niezaksięgowane. Jak zobaczycie, mamy AliExpress osiemnaście złotych dziewiętnaście groszy. Jest to płatność zaakceptowana, ale jeszcze nie jest zaksięgowana. I w tym momencie nie możemy jej jeszcze opłacić z punktów. Tutaj warto też dodać, że wszystkie płatności, które zrealizujecie kartą, następnie musicie później w nie wejść, gdyż będą tutaj zaksięgowane i wtedy trzeba kliknąć zapłać z punktów i za chwilę właśnie Wam pokażę, ponieważ ta płatność, która tutaj widnieje jako niezaksięgowana, powinna być zaksięgowana i za chwilę nagram właśnie dodatkowo ekran, gdzie będzie możliwość zapłacenia tego z punktów. Dobra, wracamy po kilku godzinach, odświeżyliśmy apkę i mamy tutaj właśnie płatność zaksięgowaną, tą za siedemdziesiąt osiem czterdzieści jeden i teraz sobie ją zapłacimy. Mamy tutaj jakiś zielony przycisk zapłać na dole, więc go wciskamy i tutaj mamy właśnie wykorzystaj punkty z Twisto i płacimy tymi punktami, czyli klikamy jeszcze raz zielony przycisk, aby nam pobrało z punktu. No i mamy zamówione, jest już opłacone, także moi drodzy, pobrało nam teraz tą kwotę siedemdziesiąt osiem czterdzieści jeden z punktów. Jak widzicie, płatność jest już zapłacona, ma status zapłacone.
Także w tym wideo to już wszystko. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, aby oglądać następne odcinki z serii Darmowa Kasa. Także trzymajcie się. Na razie.